Ale on jak szybko płynie.
No. Zaraz my tak będziemy płynąć. Już niedługo, za paręnaście minut.
No i patrz. Tu papuga, tam papuga. No tata!
No widzę wszędzie papugi. Patrz, tu jedna, tam druga papuga. A tu alutek. Na papugę? Kto tam był? <laughs>
Tak.
No już płyniemy, no ale powiedz, jak się czujesz. Fajnie jest?
Dobrze.
Dobrze? I buziaczkę do kamery tatusiowi. Tatusiowi buzioko.
Nie.
To dawać tatusiowi buziaczkę. No i jak tam pan Tomek? Ready? Ready. Steady? Go. Go, go, Power Rangers. Woo!
Chociaż... O! No i kurczę, no! Nawet nas nie puścicie.
Proszę bardzo. Alusiu, zapraszam.
Do wody?
Nagrywasz?
Tak.
Dawaj kamera, kamera, kamera.
Ojejkuś! Zimno!
O, co się... O, nagrywa się, nagrywa. Siadaj. Trzymam. Jesteś?
Aha.
Dobra, to teraz ja. Przytrzymaj mi wiosło. Przytrzymaj, tak przed sobą. Przed sobą, przytrzymaj. O! Dobra. Czekaj, teraz ja wsiądę. Kamera, wszystko. Tak, tak, dzięki. O. O. Jesteśmy. I teraz poproszę, dzięki. Wiosło. Mam. Płyniemy. No i jak, Ala? Wrażenia? Odwróć się do mnie troszeczkę delikatnie. Bez bujania. Dobra.
Nic nie powiem.
No Lutek, tak fajnie jest.
Nie.
Co?
Nie.
Nie?
Nie płynie. Tata.
Płynę, płynę, płynę. Oczywiście, że płynę. Od dziewięćdziesiątego piątego płynę. No, trzymasz?
No.
A ja teraz zanurzam to.
Jaka Luksiu w ogóle ci się podoba, tak szczerze?
Fajnie.
Ciekawa przygoda, nie? Mi też się podoba bardzo. Bardzo, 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 bardzo. A wiesz dlaczego najbardziej? Bo z tobą ją przeżywam. Bo jestem z tobą. Zobacz, wszędzie te fioletowe ważki i motyle. Piękny kolor, taki fiolet, taki granat fioletowy. Chodzę. A kto tu jest?
Ja mam! No.
Who is here? Ala, no nie chlap. Dlaczego na chłopca chlapiesz? <laughs>
Patrz to, to. Ja...
No.
Jezu, jakie krzyki! Nie!
<laughs> Wow, super.
Teraz będziemy, to będzie mocniejsze.
No. No. Tak. Ale ciepła jest woda, jest dobra woda. Jest bardzo dobra woda.
To zabawa.
O, jak dobrze.
No też.
No.
Ola!
Dobra, może chlapa. Nic się nie stanie. No i jak jest? Spotkaliśmy kogoś, nie, nieprzyjaznych dzieci, nieprzyjaznych, które nas chlapią wodą. Co i co z nimi zrobimy? Nic. Po prostu będziemy dalej się bawić.
Siły ci już była.
Co to tam? Co to tam jest? Dobra, będziemy płynąć, nie? To poczekaj, ja pójdę jeszcze jedno siku zrobię.
Dobra, telefon. A no. Patrz, tata.
No. Co tam?
Ja idę mocno na lód.
Gdzie ten motyl jest?
Hmm, przestraszyłeś go.
Dalej taki bar się nazywa bar Koza. I tam jest super ka- fajna karta, fajne ciasta są bezę, można zjeść. Zupę z pokrzywy.
A, a zjemy sobie dziada. Klasycznego dziada.
No właśnie.
Dobra.
A co ty tam pijesz na sucho coś?
Dobra, teraz ja. Numer dziesięć. Numer jeden.
Płyniemy tam. To płyniemy tam.
Spójrz na mnie, Alutek. A to Andrzej bezwenny, hej, hej. Płyniemy dalej, co?
Lubię ładnie, żeby się mówił Andrzej Leśny.
Andrzej, Andrzej.
A teraz to ja mam głos łączy. Ale to tak głośno.
O. A co, ja nagrywam cały czas?
Co? Uważaj, że
Uważaj!
Jezus Maria! Jezus Maria, co się stało? Co ty, Tomek? Coś było w wodzie? A no widzisz, a kajak tak nie reaguje. Trzymamy Tomka. Dobra, jest ratunek. Mamy ratunek. Płynie. Tomek, przy podpłyniesz tutaj? Wiesz co? O, Alusiu, ty trzymaj łódkę.
Ja nie mogę!
Dobrze, nie, inaczej. Żeby Tomek tu podpłynął do nas, poczekaj. Musimy poczekać. Ja mu tutaj wysunę to, poczekaj. O!
Kurczę, no.
Tomek, wysuwam tutaj na rufę. O, w tą stronę może ja mu wysunę. O, w tamtą. I teraz z tamtej strony płyń.
Jezu!
Dobra, jest, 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 mamy to. Jest dobrze.
Kurczę!
Wszystko jest dobrze.
Strasznie, ty spadłeś!
No spadł, ale okulary na szczęście nie zgubione.
Podcięło w ogóle.
Podcięło cię na maksa. Tylko że okulary dobrze, że ci nie spadły. Uwaga! Powolutku, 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 powolutku. Nie nerwowo. Dobra, gitara. Telefon gdzie? W torbie. No i gitara.
Morał z tego taki, że się przypinać do deski.
Akcja, tak? Jaki morał? Trzeba się przypinać do deski, żeby nie trzeba pływać w wirach. Straszne to było. No, Tomek wywalił się. Tam płynie. O, już wstał. <laughs>
Nie śmiej się.
Spójrz tutaj i powiedz, jak, co, co czułaś, co czułaś?
Bo mogło mu się coś...
Alusiu, spójrz tutaj do kamery, proszę, obróć się do mnie. No proszę, powiedz, co czułaś? Bo to się wszystko nagrało, wiesz, ten upadek Tomka.
No, także mieliśmy porządną glebę, która zarejestrowała się. I to jest właśnie action. No i jak, Tomek, się czujesz po upadku?
No nic, to trzeba się podnieść i płynąć dalej.
Płynąć dalej, ale nóżka już widzę zabezpieczona. Już nie taki chojraczek. <laughs> A
No jakbym był samemu, to ja nie wiem, co ja bym zrobił, jakbym wpadł. Deska by popłynęła, ja bym został w wodzie.
no. Deska by popły... już byś nie ten, nie wyrobiłbyś za deską.
No nie dałem rady.
Ale to płynąłbyś sam bez zabezpieczenia?
Jakoś mi się wydawało, że mi to jest niepotrzebne teraz.
Kurde, pierwszy raz, pierwszy raz taka gleba. No to nieźle. <laughs> No i jak tam?
Tata, bo skręcamy.
Co słychać u ciebie?
Tata, poczekaj za mną.
Skręcamy! Już! Muszę się wydostać. Muszę się wydostać. No i przypłynęliśmy do brzegu. Jak ci się, Ala, wyprawa podobała? A nie za długo? Pupa nie bolała? Troszkę.
Wolała.
Ale tylko trochę. A spojrzysz się tutaj na chwilę? Pomachaj. No i jak?
Cześć.
Czyli dziewiętnaście kilometrów przepłynęłaś, tak? W nu- z nurtem rzeki w dół. Wyprawa zaliczona.
A wujek się przewrócił.
A wujek się przewrócił, mamy wszystko nagrane.
Ej, a właśnie mieliśmy to obejrzeć.
Obejrzymy w samochodzie. Hej, hej, hej!
Hej.